Wodzu wita w kolejnym demona, demonie na kanale. Dzisiaj mamy Ether, Aethermancer. Eee, po prostu. Gra, słuchajcie, piękny pixel art i turowe walki. Może być dobrze, słuchajcie. Gra ma być wkrótce albo już wyszła, jak to oglądacie. Nie ma języka polskiego i nie mogę sterować w niej myszką. Spacją. W A S D i spacja, słuchajcie. To jest, to jest dziwne. Wiele gier mówiło o tym, że trzeba używać pada. I bez problemu mogłem sobie myszką. Ta gra nie mówi nic o padzie, a nie mogę tutaj używać. No dobra, chcę zobaczyć gameplay, nie fabułę. Ej, mamy charakter... Ej. Ej, to są Pokemony. Zobaczcie. Ej, może być dobrze. Ognisty, oczywiście ognisty. Ej, to mamy takie trochę... Po, po, naprawdę, po, po, po. Wybrałem pierwszego stworka swojego, nie? Zobaczcie. Pixel art mi się podoba. Bardzo ładny jest. Ja się chcę schować. Od razu mamy walkę, fajnie. I co, ten jeden mój na tego jednego, tak? Ej, no, no patrzcie, że to nie jest jak Pokemony. Zwykły atak. Weź, proszę. Zatwierdź. I on coś ładuje sobie, kryształki. I on też sobie naładował. I te kryształki, jak sobie ładuje, to już widzę, o co chodzi. Elementy sobie ładuje. I teraz dlatego będę mógł na przykład użyć... Pokazuję mu góry, co zużyję. Zużyję dwa T. Zostanie mi jeden. Zostanie mi zero. Widzicie? Fajnie zrobione. Zróbmy to. O! Graficznie jest ładnie. Wiem, że coś się dzieje. O, capture, proszę bardzo. Widzicie? No i po prostu słuchajcie, jakbym nie rzuciłem pokebali, tylko coś innego. Nie udało mi się, rozumiem, tak? Pokażcie jeszcze to. I teraz expa dostaje kreatura, oczywiście. No dobrze. Mocna, znowu inspiracją z Rzynka. Ciekawe, czy on będzie zmieniał wygląd jeszcze swój. Dobra. Okej, czy go złapałem, a teraz go tutaj... Znaczy nie złapałem, tylko jakby skopiowałem go, tak że tak powiem. No widzę, po lewej stronie są.
Nie wiem, zrobiłem coś szalonego. Od razu zobaczcie. Od razu mi wpada. Widzicie, mam dwóch tych. Ten od razu wali, pacnij tutaj tego. A ty zrób mu bublę, już mógłbyś zrobić. Zrób mu bublę, bo to pewnie nałoży na niego jakiś efekt. Dobra, czekajcie, bo ja cię zaraz podrapię. Ja cię podrapię. A czemu ten się włączył do akcji? Ale słuchajcie, spróbujemy zrobić capture tego. Udało się. Dobra. Czyli tego już można zrobić pac. Tego byśmy chcieli złapać. Udało się. No i weź go, żeby mnie nie zaatakował. Nie chwycimy, tylko tak jakby ona pamięć o nich zbiera. Ten ma poziom drugi. Level up. Okej. Ty masz. Ty możemy je też ubierać. Dobra, wróćmy się teraz. Obudziłem te dwa. A już nie mogę. Mogę jakoś, pokażcie mi, czy jest jakieś jest menu. On ma level drugi. Monsters. Masz takie ten, masz tutaj przedmiot. Worthiness, dobra. Tu że niby coś był, jest, ale, ale nic nie widzę. Okej, te kryształki to jest, że ja mogę po prostu wskoczyć, jak jest taki kryształek. Wszystko jasne. Tak, czyli, a, a tutaj mógłbym po prostu bezpośrednio? No tam się mi podświetlało coś takiego, jakbym mógł. Może jestem upośledzony. No ewidentnie pokazuje, że mogę. Wiem, że możesz spaść na dół. O tu... Czekajcie, no tu jest... Jak to zrobić? Mam identyczną sytuację.
Lewy shift. To będzie chyba lewy shift, co? Oczywiście, że tak. Ładna kreska bardzo. Jakby co, jest złocisze. Gdzie no? O! O, ten mnie złapał w pułapkę teraz. A, se. Zaraz zapamiętamy was. Jesteś już ogłuszony? Leci, buble, wszystko na ciebie leci. Jest już, wszystko ma zrobione. Zepsute ma wszystko. Teraz się łapiemy. Mandragora, proszę bardzo, jak ładnie. Udało się. Pac, pac. Ten sam atak wykonał. O, to proszę, jak pięknie. Memento poleci jak nic. Aj, zabiłeś go, głupku ty. Bardzo nieładnie się spisałeś. Ten poziom. Tu mogę wybrać właśnie, tam wybrałem przez przypadek. Nie chciałem, ale pewnie i tak. Nie ma to dużego znaczenia, bo nie będziemy grać do końca. Natomiast jakbym grał tak, żeby przejść wszystko, to pewnie miałoby to znaczenie. Trzy różne ścieżki. Miecz. Poproszę tu, gdzie miecz. O, obudź mi ich. Kogo bym chciał? To wygląda fajnie. Chociaż mam już podobnego. Tego wezmę. Mam trzech, a ile mogę mieć maksymalnie? Cześć, rycerz. Coś główkujesz. Sir Triberium, coś główkujesz. Okej. Okej.
Coś podnosimy. Tu jest, było złocisze. Dobra. Zobaczmy jeszcze jedną walkę i będziemy kończyć. A, wcisnąłem spację. Nie udało mi się. Wszystkich mam. Chodź tu. A jakbym chciał go na przykład złapać, a widzę, zobaczcie, że nie mogę. Skupcie się na jednym. Bardzo ładny. Nie ma tak zgrany zespół. O, weakness na mnie nałożył. Menda jedna. A mogę teraz zrobić capture? Pewnie nie, co? Bo wszystkich, albo dlatego, że wszystkich mam złapanych, albo dlatego, że, że nie mam tego orba. Nie mogę. To mogę. Super. Aha, to na którymś z nich. To spacja. Na którymś z moich. Ale. Ten jest zespołowy, po prostu zawsze na koniec tury jeszcze walnie kogoś. Jeszcze leczy, tak? On wszystkich. Chodź tu, zeżrę cię. Patrzcie, jakie mam teraz. O, zobacz, jo! Efekty są fajne. O, ale mam tarczę teraz. Nic nie jest mi straszne. A dlaczego ty weaknessy na mnie nałożyłeś? O ty! O ty, pięknie! Jesteś roślinką, więc cię zjaram. No i się pa- palisz. Widzieliście, jak pięknie? Dobra, będziemy kończyć. Widzimy się w kolejnym demonie. No to jest dobrze, słuchajcie. No to mam tego czarnego orba. E, scrap. Trzy golda, czyli mogę sobie skrapować. Dostajemy golda, nie wiem po co. Pewnie się dowiemy w trakcie. Też jeszcze jedną walkę wam pokażę. I sobie też zresztą. O, to jest coś właśnie, co pozwala mi Pewnie na dół miałem iść, ale idę tu. Tu jest... Jak się dostać do tej skrzynki? O, widzicie? Tu mogę. Tu jest dwóch. Jakiś specjalny skill, że ja się rzucam na niego. Nie mam gluta, nie mam. Wezmę sobie gluta, memento zrobię. Dobra. A, przeżył. <clears throat> Wszyscy przeżyli. Bardzo niefajnie. Ale ta mi wszystkich leczy. Gluczor ze, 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 zeżarty. O, o ty, o ty, o ty, jaki ścieknięty. Efekty walki są fajnie zrobione. Fajne są animacje tych zwierzaków. Odpaliłem go. Bo czy tu mogę zrobić takie rzeczy straszne. I włączysz się, czy nie, kolego? Pomożesz? Nie. A, wszyscy mają poisony. Weź nas ulecz wszystkich. Tu jest levelik. A, i zobaczcie, jakie fajne połączenie. Tu jest levelik. Jakie fajne rzeczy się dzieją. E.
Okej. dwadzieścia gold. Nie wiem, coś dostałem. Mapy żadnej nie ma niestety. Tu, to mi nie daje spokoju. Nie wiem, dobra. Dobra, kończymy. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym demonie. No tu jest dobrze, słuchajcie. Duża inspiracja jest yy, Pokemonami. Ale jest dobrze. Dzięki wielkie. Widzimy się w kolejnym demonie. Nara.